Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak wysoko ustawić biodro w martwym ciągu, żeby uzyskać swoją najsilniejszą pozycję. Pewnie nie raz, nie dwa widzieliście, jak różne osoby na siłowni wykonują deadlift z biodrem ustawionym na trochę innej wysokości. To, co jest bardzo ważne na początku, to zrozumienie, że u każdej osoby ustawienie biodra w martwym ciągu będzie trochę inne ze względu na różne proporcje długości tułowia do kości udowej oraz do długości ramion. Są jednak pewne uniwersalne wytyczne, które każda osoba bez względu na swoją budowę powinna spełnić, aby jej ustawienie było optymalne, czyli takie, które umożliwia dźwiganie jak największych ciężarów w bezpieczny sposób. Drugą ważną rzeczą jest to, że pozycja do martwego ciągu jest zamkniętym łańcuchem kinematycznym, co oznacza, że tutaj zmiana położenia któregokolwiek z ogniw tego łańcucha powoduje zmianę ustawienia pozostałych ogniw w tym łańcuchu.
Tak więc, podnosząc wyżej biodro, kolana bardziej się wyprostują, a barki przeniosą przed sztangę. Zaś uginając mocniej kolana, biodro obniży się, a barki powędrują za sztangę. W łańcuchu zamkniętym nie ma możliwości wyizolowania ruchu w jednym stawie. Wszystko jest połączone. Ok, ustalmy sobie jeden punkt odniesienia, którym będzie położenie naszych barków, czyli stawu ramiennego względem sztangi, patrząc od boku, czyli w płaszczyźnie strzałkowej przód-tył. Najsilniejsze ustawienie do martwego ciągu osiągamy wtedy, gdy nasz bark znajduje się delikatnie przed sztangą, zaś łopatka ustawiona jest dokładnie nad sztangą. Jest to najsilniejsza pozycja pozwalająca zoptymalizować współpracę tylnej i przedniej taśmy w tym ćwiczeniu.
Tutaj chciałabym wspomnieć o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, ponieważ zwykło się mówić, że martwy ciąg jest to ćwiczenie na tylną taśmę, natomiast przysiady są ćwiczeniem na przednią taśmę. Jest to oczywiście prawda, jednak należy mieć na uwadze, że w martwym ciągu ta przednia taśma również jest bardzo ważna.
Niektórzy nawet nadużywają jej ze względu na niedobór siły tylnej taśmy, robiąc z martwego ciągu klasycznego ćwiczenia za bardzo pchające, idące w kierunku mechaniki przysiadu, martwego ciągu na trapbarze lub martwego ciągu zarzutowego.
Wracając do ustawienia biodra. Dlaczego bark powinien znajdować się trochę przed gryfem, natomiast łopatka dokładnie nad gryfem?
Dzięki temu ustawieniu zoptymalizujemy pracę właśnie pomiędzy przednią a tylną taśmą. Jeśli ustawimy nasz bark dokładnie nad sztangą, wówczas ugniemy mocniej kolana, przeniesiemy więcej pracy na przednią taśmę, czyli mięśnie czworogłowe ud, podobnie jak w przysiadzie. A co najważniejsze, wydłużymy dystans pomiędzy ciężarem a naszym stawem biodrowym. Biodro będzie wówczas ustawione dalej za sztangą, a im dalej dany staw znajduje się od ciężaru, który podnosimy z ziemi, tym trudniej go podnieść właśnie przez dłuższe ramię dźwigni i większy moment siły działający na ten staw Tak więc, podnosząc na przykład 100 kg w mechanicznie niekorzystnej pozycji, będziemy to odczuwali jako większy ciężar niż jest naprawdę, co z kolei grozi utratą neutralnej pozycji w odcinku lędźwiowym, kocim grzbietem i kontuzją. Jeśli ustawimy bark prawidłowo, czyli przed sztangą, a łopatkę nad sztangą, wówczas biodro automatycznie ustawi się trochę wyżej, skracając w ten sposób odległość od ciężaru w płaszczyźnie przód-tył, a więc skracając długość ramienia dźwigni. Krótsze ramię równa się łatwiejszy lift i bezpieczniejszy dla odcinka lędźwiowego. Co natomiast się stanie, jeśli ustawimy bark zbyt mocno do przodu, także nawet łopatka wyjdzie przed gryf? Wówczas większość pracy zostanie przeniesiona na tylną taśmę z uwagi na zwiększenie zgięcia w biodrze i zmniejszenie zgięcia w kolanie. Przez co znów nie będziemy w stanie podnosić tyle kilogramów, ile bylibyśmy w stanie w naszym optymalnym ustawieniu. Nasze ciało jest tak skonstruowane, że samo będzie szukać najprostszej ścieżki do wykonania danego zadania ruchowego. Tak więc jeśli ustawimy się nawet tak skrajnie niekorzystnie, pierwszą rzeczą, którą większość zrobi z automatu, to obniżenie biodra, aby mocniej użyć przedniej taśmy, czyli mięśni czworogłowych w fazie oderwania i uczynić lift lżejszym.
Podsumowując trzy możliwe opcje. Pierwsza możliwość to bark znajdujący się dokładnie nad gryfem i łopatka znajdująca się za gryfem.
Jest to niższa pozycja biodra, większy akcent na przednią taśmę dzięki większemu ugięciu kolan na starcie, ale co niekorzystne dla całego liftu, większa odległość stawu biodrowego od ciężaru, czyli nasze pośladki, tylna taśma mają większy moment siły do pokonania, przez co nie podniesiemy tyle, ile byśmy mogli przy optymalnej współpracy tylnej i przedniej taśmy.
Druga opcja to bark oraz łopatka mocno wysunięte przed sztangę.
Akcent na tylną taśmę, czyli mięśnie pośladkowe i kulszowo-goleniowe, gdzie zbyt małe zgięcie kolana nie pozwala odpowiednio wykorzystać prostowników stawu kolanowego, czyli właśnie mięśni czworogłowych ud przedniej taśmy, do podniesienia ciężaru.
Trzecia opcja to bark delikatnie wysunięty przed sztangę, a łopatka znajdująca się dokładnie nad gryfem.
Najsilniejsza pozycja, najbezpieczniejsza dla utrzymania prawidłowego ustawienia lędźwi, dzięki której przednia i tylna taśma najlepiej ze sobą współpracują, umożliwiając dźwiganie największych ciężarów. Na koniec jeszcze dodam, że bardzo wiele osób ma dysproporcję pomiędzy siłą przedniej i tylnej taśmy, zazwyczaj mając tył mocno osłabiony i o ile przy małych i średnich obciążeniach będą one w stanie dźwigać w omówionej przed chwilą optymalnej pozycji, to już przy wysokich procentach ciężaru maksymalnego będą mieć tendencję, aby na starcie obniżyć biodro i przenieść więcej pracy na silniejszą w ich wypadku przednią taśmę, czyli czworogłowę ud. To normalne, gdyż nasze ciało zawsze chce używać tych grup mięśniowych, które są najsilniejsze, co jednak nie zawsze równa się zdrowsze oraz silniejsze i bezpieczniejsze w kontekście całego ruchu.
Wówczas taka osoba powinna popracować stricte nad wzmocnieniem tylnej taśmy, aby nadgoniła przód, wówczas organizm również będzie mógł bardziej na niej polegać podczas martwego ciągu i to właśnie wtedy będziemy w stanie osiągać najlepsze wyniki siłowe w naszej optymalnej biomechanicznie pozycji.
Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Możecie również podesłać go swoim znajomym, którzy zmagają się z martwym ciągiem i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.
I oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapy w górę, subskrypcji, komentarza, jak również odwiedzenia mojej strony na Facebooku, jak i zapoznania się z innymi filmami na tym kanale.